Cześć! Widzicie za mną Teatr Słowackiego w Krakowie. Już piątego października o godzinie jedenastej będziecie mogli wejść do środka i zobaczyć miejsca, które na co dzień nie są widoczne. Razem z przewodnikiem w polskim języku migowym zobaczycie w teatrze między innymi dużą scenę, garderobę Solskiego, lożę cesarską, kurtynę Wyspiańskiego. Osoby nieznające języka migowego również zapraszamy, ponieważ wszystko będzie tłumaczone na język foniczny. Spotykamy się o godzinie dziesiątej czterdzieści pięć przed wejściem głównym do teatru. Cena zwiedzania piętnaście złotych za osobę. Grupa maksymalnie czterdzieści osób. Czas zwiedzania około jednej godziny. Na zwiedzanie obowiązują wcześniejsze zapisy. Do zobaczenia.